Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić, tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić.
Szkoła Podstawowa imienia Wacława Popiela w Mościskach ekologią stoi. Od ponad 12 lat realizowany jest tu program Śmieci mniej, ziemi lżej, który został dostrzeżony w kręgach ekologicznych nie tylko w gminie Wysoka, ale również w powiecie i województwie. Dowodem jest trzykrotna nagroda w Pucharze Recyklingu oraz nagroda w konkursie organizowanym przez Urząd Marszałkowski Dzieła Proekologiczne. Animatorką działalności proekologicznej w szkole pani Grażyna Wrzaszczak nie ogranicza się jednak tylko do konkursu Śmieci Mniej. Razem z uczniami szkoły rozszerza działalność. Przystępuje do zbiórki surowców wtórnych, np. makulatury, baterii, zużytych tonerów, nakrętek, złomu oraz konkursów ekologicznych, takich jak Ekoplaneta, Puchar Recyklingu, Drugie Życie Baterii. W mijającym roku szkolnym w konkursie Polub Baterie, którego celem była edukacja ekologiczna w zakresie ograniczania negatywnego wpływu zużytych baterii i akumulatorów na środowisko. Wzięło w nim udział 200 szkół z całej Polski. Blisko 50 tysięcy uczniów. W dniu 24 maja 2016 roku Remondis Elect Recycling ogłosiła wynik ogólnopolskiego konkursu Polub Baterie. Miło nam poinformować, że zwycięzcami konkursu Polub Baterie zostały następujące szkoły. Pierwsze miejsce Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 5 w Kielcach, drugie miejsce Szkoła Podstawowa nr 8 w Cieszynie, trzecie miejsce Zespół Szkół w Malawie. Szkoły wyróżnione: Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki w Łowiczu, Happy Kids Osowa w Gdańsku, Szkoła Podstawowa nr 2 w Mrągowie, Szkoła Podstawowa imienia Wacława Popiela w Mościskach, Akademia Talentów Prywatna Szkoła Podstawowa w Wągrowcu, Szkoła Podstawowa w Borysławicach Kościelnych, Szkoła Podstawowa nr 2 imienia Królowej Jadwigi w Czechowicach-Dziedzicach. Wszystkim dziękujemy za wielkie zaangażowanie i wszystkie przesłane prace. Koordynatorkami konkursu w szkole w Mościskach były pani Grażyna Wrzaszczak i pani Magdalena Kułakowska. Każdy, kto przyniósł i wrzucił do pojemnika chociaż jedną baterię, przyczynił się do sukcesu naszej szkoły. Oprócz zbiórki baterii, uwaga, zebraliśmy 200 kg, uczniowie mieli wykonać następujące zadania. Wymyślić imię dla animowanej postaci pani baterii, ułożyć rymowankę o tematyce zbiórki baterii, zaprojektować pojemnik na zużyte baterie.
A do zadań koordynatorów należało przygotować kącik informacyjny, przeprowadzić lekcje na temat niebezpiecznych odpadów oraz w wyznaczonych terminach złożyć sprawozdania do organizatorów konkursu. Na sukces zapracowali również rodzice, którzy wspierali swoje dzieci w wykonaniu zadań konkursowych. Wspólna praca zaowocowała sukcesem. Zostaliśmy jedną z 7 wyróżnionych szkół i zaproszono nas do Warszawy. Dzień 9 czerwca był dla dzieci i rodziców bardzo długi i wyczerpujący, ale zapewnił dużo wspaniałych wrażeń i pozostawił wspomnienia, które będą żywe prawdopodobnie jeszcze przez wiele lat. O godzinie 4:15 podekscytowani rodzice i dzieci spotkali się na dworcu PKP w Pile. Dla większości dzieci była to pierwsza podróż tym środkiem lokomocji. Kiedy najmłodsza uczestniczka wycieczki znalazła wolny przedział, usiadła, a zapytana przez rodzica, co tutaj robi, odpowiedziała: znalazłam wolny pokój i chciałam odpocząć. Na dworcu centralnym o 9:30 czekała pani Irena Kuśmierczyk, która tego dnia podjęła się trudu przewodnika po stolicy i opiekuna grupy. Na wstępie przeszliśmy złote tarasy, które są niezwykłe. Oczywiście atrakcją były ruchome schody i imponujące wnętrze. Po wyjściu ze złotych tarasów znaleźliśmy się w centrum stolicy. Duże wrażenie robiły drapacze chmur, w tym słynny żagiel i okoliczne hotele i biurowce. Potem przeszliśmy obok Pałacu Kultury i doszliśmy do stacji metra. Oczywiście metro to również środek lokomocji, którym większość uczestników wyjazdu podróżowała pierwszy raz. Udaliśmy się do kina Muranów. Na małym skwerze chwilę wszyscy odpoczywali, a dzieci bawiły się bańkami. Przed godziną 12 weszliśmy do budynku. Mamy poszły przebrać dzieci w galowe stroje. Zarejestrowaliśmy swój przyjazd u organizatorów i udaliśmy się na salę. Rozpoczęła się gala. Dzieci i reprezentująca szkołę Magdalena Kułakowska zostali zaproszeni na scenę. Wręczono nam upominki i czek na 1500 zł dla szkoły. Przeżycie było ogromne, dzieci zadowolone, a rodzice i towarzysząca pani Irena niezwykle dumni. Po skończonej gali jej uczestnicy zostali zaproszeni na poczęstunek. Do wspólnego zdjęcia stanął prezes firmy Jangar, sponsora konkursu, pan Jan Oleszczuk oraz koordynatorka konkursu z ramienia Remondis, pani Ewelina Zając. Po gali udaliśmy się na Starówkę. Jechaliśmy najstarszymi schodami ruchomymi, rozglądaliśmy się po placu zamkowym. Zaprosiliśmy też do wspólnego zdjęcia króla Zygmunta III Wazę. Ale niestety, on nie mógł zejść ze swojej kolumny, a my nie mogliśmy się wspiąć na jej wyżyny.
Potem poszliśmy odwiedzić Syrenkę i ona już wdzięcznie nam pozowała do fotografii. Murami obronnymi obeszliśmy Starówkę, podziwialiśmy Barbakan, odwiedziliśmy Małego Powstańca i Jana Kilińskiego. Ostatnim punktem był powrót na Złote Tarasy i obiadokolacja w KFC. Potem spacer po dworcu centralnym i pożegnanie z panią Ireną. Bardzo serdeczne, bo przez tych kilka godzin stała się dla całej grupy osobą bliską. W drogę powrotną wyruszyliśmy o 18:30. Czas podróży umilały dziewczynki z klasy trzeciej, Maja, Eliza i Amelka, które rozśpiewały się i dały w pociągu minikoncert. Do Piły dojechaliśmy zgodnie z planem o 23:30. Zmęczeni, ale szczęśliwi. Ten dzień na pewno wszyscy będą długo pamiętać. Dzieci i ich rodzice dziękują firmom Remondis Spółka z o.o. za sfinansowanie przejazdu do i z Warszawy, a firmie Altvater Piła Spółka z o.o. za sfinansowanie przejazdów środkami komunikacji miejskiej w stolicy i obiadokolacji dla dzieci.